Agnieszka Holland, która wyreżyserowała film mister Jones, reżyserowała też część odcinków serialu, którego jednym z producentów, który jest jednym z twórców tego pomysłu i aktorów, jest Maciej Musiał.
Holland teraz. I aktorów.
Serial tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy, a Maciek jest też z nami za sprawą rankingu Forbesa.
Mhm.
Rankingu, który przedstawiał w różnych kategoriach trzydziestu najbardziej obiecujących ludzi przed trzydziestką. I znalazłeś się tam właśnie w dużej mierze za sprawą tego serialu, ale też tego, że byłeś producentem. Ale skąd w tak młodym człowieku, u progu kariery właściwie aktorskiej, pomysł na to, żeby już produkować?
Ty wygrałeś w kategorii kultura, tak?
Tak, tak, w sensie rozrywka.
Mhm. Kultura i rozrywka, bo taka kategoria jest.
Więc, tak, więc podziwiam bardzo pracę chłopaków. Um, A
Podpisujemy się, że dumni jesteśmy z naszych młodych, zdolnych Polaków.
tak.
A wracając do Maćka Musiała, <laughs> producenta.
Y, wiesz co, no...
Skąd ten pomysł? Bo ludzie, George Clooney to wpadł na ten pomysł tak po czterdziestce.
Mhm. Tak, wiesz, to chyba wszystko zaczęło się od tego, że jak miałem osiemnaście lat, to poleciałem do Los Angeles i tam zobaczyłem, że młodzi aktorzy nie tylko grają, ale też robią zdjęcia też, ale oprócz tego, oprócz tego, że pracują, to też robią zdjęcia, piszą sztuki teatralne, piszą krótkie metraże, reżyserują dokumenty, produkują.
Są kelnerami też na przykład.
I nie ma takiego podziału bardzo sztywnego, jak jest w Polsce, że jak robimy to, co studujemy, tylko jak mamy szeroki wachlarz yy, zainteresowań, próbujemy wszystkiego. I wróciłem do Polski i stwierdziłem, że fajnie byłoby jakby przygotować swój projekt. I, yy, i to się udało. Gdzieś tam w Polsce byliśmy yy, pomijani, nikt nas nie wierzył i wielokrotnie słyszeliśmy, że nam się to nie uda.
Powiedzenie, Maciek, że to się udało, to jest taki trochę eufemizm, dlatego że zrobiłeś coś, o czym marzy chyba większość dużych, tak zwanych grubych producentów tutaj również w Polsce, a mianowicie y, y, zrealizowałeś z Netflixem, czyli z, no, w tej chwili z potęgą, tak, film.
Mhm.
To nie jest takie hop siup. Powiedz mi, co to się robi? Pisze się scenariusz, idzie się do Netflixa, daje się i już? To nie jest chyba takie proste, jak to w tej chwili <laughs> przedstawiłeś.
Wiesz, wiesz co, to jest, to jest proste, bo, bo rzeczywiście te struktury w Stanach ym, sprawiają, że, że każdy scenariusz zostanie przeczytany i jeżeli coś im się spodoba, jeżeli coś jest dobrego, ym, to nie ma tak jak w Polsce, że ktoś nie odbierze telefonu, nie przeczyta.
Jest. Bo nigdy nie wiadomo, tak? Bo...
Tak, a tam, ym, tam ta etyka zawodowa jest troszeczkę inna i, no i było łatwiej niż tu wręcz.
A ile czasu, min... Słuchaj, ale tak technicznie, ile czasu minęło od momentu złożenia tego scenariusza w Netflixie amerykańskim do momentu tego telefonu do ciebie?
Mhm.
Niedużo, bo to wciąż młody człowiek.
No to właśnie, właśnie, ale tak konkretnie, to są dni, miesiące, lata, że ktoś dzwoni i mówi: dzień dobry, panie Maćku, właśnie jestem z tam, chcielibyśmy ten film wyprodukować, co pan na to?
Myślę, że cały proces od momentu, kiedy to do nich trafiło na biurko, trwał mm, Trwał rok. Tam też troszeczkę jest inaczej, bo się składa pakiet, a nie do, tylko scenariusz, czyli producenta, reżyserkę, reżyserię. E, t- tak.
Wszystko złożyłeś, tak?
Ale wiesz co, no,
Ale rok niepewności trochę.
Tak, trochę tak.
rok da się wytrzymać, bo to o tyle niezwykłe.
Ale nikomu nie mówiłem o tym, bo jakby nie wierzyłem w ogóle, że to się wydarzy, więc...
Oprócz taty, oprócz taty, oprócz taty.
Bo w tym fotelu tak. Bardzo często siadają wybitni aktorzy i bardzo często opowiadając o aktorstwie mówią o blaskach, ale też o cieniach, o tym, że ciągle czekasz na telefon, ciągle marzysz o jakiejś roli, ale jesteś cały czas zależny od kogoś, a ty mając ledwie nieco ponad dwadzieścia lat, zrobiłeś coś zupełnie innego.
Mhm.
No teraz jaka byłaby twoja rada dla młodych ludzi albo nawet dla nieco starszych aktorów, że nie ma co czekać na telefon, ale samemu zacząć kreować rzeczywistość i filmy, w których chce się grać.
Myślę, myślę, że nawet nie dla aktorów, ale w ogóle dla wszystkich młodych ludzi, że, e, że warto kreować tą rzeczywistość dookoła siebie, warto być odważnym, warto mieć marzenia, które są silnikiem do naszych działań. I często te granice stawiane przez mm, przemysł, biznes, w którym się, nie wiem, czy to jest medycyna, środowisko akademickie, zawsze są jakieś granice i ktoś nas powstrzymuje, ale że można je prze, prze, przekraczać i jakby można mieć siłę i można działać i, i tak naprawdę nie ma rzeczy niemożliwych. Um...
To teraz tylko wypada się zapytać, kiedy przejdziesz do T V N-u.
<laughs> No właśnie.
<laughs> A propos blasków i cieni, i cieni. Ale wiesz co, jest coś...
Czy nie chciałbyś samych blasków?
<laughs> Nie chciałbyś samych blasków właśnie. Trochę mi się
Maćku, nie, ale...
Słuchajcie, z czerwoną ekipą, w sensie tą Netflixową też mi jest na razie dobrze, ale rozmawiajmy,
nie godzi to wszystko. Z tą czerwoną
Maćku, ale
tak.
akurat.
wspaniale sobie radzisz i po prostu ci kibicujemy, naprawdę, bo robisz wielkie rzeczy.
No nie, ale jesteśmy, jesteśmy przy okazji naprawdę z ciebie dumni.
Miałem też dużo szczęścia i no, i
Fajnie.
My jako starsi już ludzie patrzymy, Boże, jacy wspaniali ci młodzi są.
pomocy z góry i w ogóle.
Nie, nie, słuchaj, ja cztery razy musiałam przeczytać, że Maciek ma dwadzieścia cztery lata, wiesz, bo tak myślałam, że on już tyle z- zrobił i, i te, taka, taka lista i Forbes i tak dalej, że ma, nie wiem, ze sto dwadzieścia cztery.
Maciek, Kinga chciała powiedzieć, że jesteś dla nas inspiracją.
Tak.